Telewizyjny kurier Warszawa.
Minęła godzina osiem. Muranów wypowiedział wojnę wandalom, którzy malują na budynkach rasistowskie hasła, swastyki i niecenzuralne słowa. Mieszkańcy wzięli sprawy w swoje ręce i stworzyli internetową mapę niechcianego graffiti. Do podobnych działań zachęcają także warszawiaków z innych części miasta.
Mapa Warszawy, a na niej pierwsze punkty z niechcianymi malowidłami. Na mapie kilka miejsc, które już teraz wymagają odświeżenia. Ta liczba ma się zwiększyć, pod warunkiem, że pomogą w tym sami mieszkańcy.
Zobaczyliśmy taki bardzo brzydki mural, faszystowski właściwie, i szybko go zamalowaliśmy. No i to spowodowało dość potężną dyskusję w mediach społecznościowych i postanowiliśmy z tego zrobić społeczną taką akcję, jakby zinwentaryzowania takich miejsc, gdzie są takie złe, brzydkie napisy nieakceptowane przez mieszkańców.
Mieszkańcy mówią, że problem jest i chwalą nową inicjatywę.
Szkoda po prostu budynku ładnie odnowione, widzi pan, co się dzieje.
W tej chwili niebo jest zamalowane bieżąco z pół roku temu, a tak było bardzo dużo. Zamalować.
Pomysłodawcy do akcji zachęcają wspólnoty, spółdzielnie mieszkaniowe i innych właścicieli budynków. Dzięki temu szybciej będzie można usunąć niechciane treści.
Proponujemy oznaczyć je, włączyć mieszkanki i mieszkańców, po prostu je zamalowywać. Mamy też przyjaciela takiego muranowskiego, muralistę i społecznika Darka Paczkowskiego, który mam nadzieję, że nas w tym wesprze i może na przykład na garażach powstają, powstaną fajne murale postaci po prostu z Muranowa, które tutaj żyły, które się zasłużyły i o których warto pamiętać.
Za pomysłem stworzenia mapy niechcianego graffiti stoi inicjatywa sąsiedzka Przepis na Muranów.
Życzyłbym sobie tego, żeby mieszkańcy coraz bardziej czuli, że są gospodarzami tego miejsca i coraz bardziej włączali się w tego typu akcje, bo ich będzie wiele i myślę, że jeszcze pokażemy, co możemy wspólnie zrobić dla Muranowa.
Inicjatorzy akcji już teraz zachęcają do aktywnego dodawania nowych punktów. Dodatkowo niedługo uruchomią zbiórkę publiczną pieniędzy na ten cel.